Szczęść Boże wszystkim, witam na kanale Father Ulaski z Alaski. U mnie początek października i powoli już pogoda się zmienia. Jak widzicie, woda w zatoce tutaj w porcie już zaczyna zamarzać. Też już pojawił się pierwszy śnieg, więc wszyscy szykują się do, do przyjścia zimy, która już niebawem nas zaskoczy. <laughs> Dlatego też chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć o kolejnej zasadzie, jaką sobie ułożyłem tutaj na misjach. Bo jak pamiętacie, pierwsza to żeby nie stracić wiary, a druga podobna, żeby nie stracić życia. <laughs> Właśnie każde wyjście na, do sklepu czy gdziekolwiek na zewnątrz w czasie zimy no może się skończyć jakimś odmrożeniem, więc trzeba uważać, trzeba dbać o swoje zdrowie, uważać, żeby właśnie nie zamarznąć. Dlatego, dlatego przy minus dwudziestu i przy silnym wietrze to nawet odczuwalna temperatura jest to prawdopodobnie, nie wiem, może minus czterdzieści, więc wyobraźcie sobie, co się dzieje wtedy z nosem, z, z policzkami. Dlatego trzeba bardzo uważać. Nie tylko można sobie odmrozić różne części ciała, stopy, czy ręce, czy twarz, ale myślę, że też wielkim zagrożeniem tutaj na Alasce są dzikie zwierzęta, które można spotkać, które sobie tutaj zamieszkują tę piękną krainę. Więc tu też w tej kwestii trzeba bardzo uważać, idąc gdzieś na spacer, czy jadąc, po prostu trzeba uważać, bo nie wiadomo, gdzie jakieś dzikie zwierzę może być. I na pewno zwierzęta nie zaatakują człowieka, jeżeli nie będą czuły się zagrożone, więc to też jest taka zasada, że żeby lepiej nie prowokować, gdzieś tam z daleka obserwować, jak się nawet chce coś, jakieś zdjęcie zrobić, bo zwierzę atakuje, jak czuje się zagrożone, więc, więc ale lepiej y, unikać bliskich kontaktów ze zwierzętami. Właśnie naciągnęły chmury, rozpoczyna się śnieżyca, więc powoli wracam, żeby nie złamać swojej zasady i dbać o, o życie, zdrowie. Bo tak jak mówię, to nie są żarty przy, przy dużym wietrze, przy ogromnych mrozach można szybko sobie odmrozić twarz. Ale też moje doświadczenie krótkie, tu zimowe, pokazuje, że trzeba uważać na takie trzy punkty swojego ciała, ponieważ na kostkach, na nadgarstkach i koło szyi może się podwinąć yy, rękaw, nogawka albo bluza i przy dużym wietrze właśnie bardzo szybko możemy odczuć, że te trzy miejsca są takie wrażliwe na, na wiatr. Dlatego Pozdrawiam ze śnieżnego Nome. Zima już na pełnej petardzie wjechała, więc na pewno święta Bożego Narodzenia będą białe. Nie mam się o co martwić. Na pewno śnieg będzie. Pozdrawiam wszystkich i do usłyszenia w kolejnych filmikach. Szczęść Boże!